You are the dancing queen, young and sweet, only seventeen.
Witaj, drogi przyjacielu, i witamy. Była częścią jednej z najważniejszych grup muzycznych w historii. Jej uroda i magnetyczna obecność na scenie wyróżniały ją, przyciągając tysiące fanów na całym świecie. Jednak mimo tego wszystkiego, jej życie nie było pasmem szczęścia. Przeszła przez wiele przeszkód, których prawdopodobnie byś się nie spodziewał. Teraz zagłębimy się w historię Agnety Fältskog, jednej z najpiękniejszych głosów zespołu ABBA. A Fältskog urodziła się piątego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w mieście Jönköping na południu Szwecji. Już od najmłodszych lat było jasne, że jest przeznaczona do świata muzyki, ponieważ w wieku sześciu lat napisała swoją pierwszą piosenkę zatytułowaną Två små troll, Dwa małe trolle po angielsku. Zachęcona przez ojca, Knuta Ingvara Fältskoga, który był związany ze światem artystycznym, a zaczęła brać lekcje pianina i śpiewu w wieku ośmiu lat. Jej ojciec również zabierał młodą i obiecującą piosenkarkę do występów w parkach publicznych i chórach kościelnych. Talent artystyczny Agnety doprowadził ją do założenia swojego pierwszego zespołu w młodzieńczych latach, nazwanego The Cambes, wraz z dwoma innymi przyjaciółmi. W wieku piętnastu lat a zdecydowała się porzucić szkołę i poświęcić się wyłącznie muzyce, ponieważ to właśnie kochała najbardziej. W tym okresie zespół zaczął koncertować w Szkocji, stopniowo zwiększając rozpoznawalność Agnety. Gdy miała siedemnaście lat, otrzymała propozycję wydania solowego albumu. Choć czuła się nieco smutna, opuszczając przyjaciół, uznała, że to najlepsza opcja dla jej kariery. W tym samym roku, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, wydała swój pierwszy solowy album zatytułowany A Fältskog i z głównym singlem Jag är så kär. Byłam tak zakochana po angielsku. Dwa lata później wydała swój drugi album, zatytułowany A Fältskog Vol. dwa. W tym samym roku, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, poznała kompozytora i producenta muzycznego Bjorna Ulvaeusa w programie telewizyjnym. A wspominała, że już wcześniej go podziwiała, a Bjorn ujawnił, że kupił jej album jeszcze przed spotkaniem, ponieważ miał ogromny szacunek dla jej talentu. Para szybko zbliżyła się do siebie, rozwijając romantyczny związek, który wkrótce doprowadził do małżeństwa. Bjorn miał muzyczną i przyjacielską współpracę z Bennym, a krótko po ich spotkaniu wzięli udział w konkursie, gdzie poznali Annę Frid. Anna i Benny zaczęli się spotykać, a z czasem zrodziła się przyjaźń między dwoma parami. Początkowo nie myśleli o wspólnym śpiewaniu, ale z czasem zdali sobie sprawę, że mają świetną chemię, gdy występowali razem. To oznaczało początek jednej z największych grup muzycznych, jakie kiedykolwiek istniały.
Pomimo bycia częścią ABBA, A kontynuowała karierę solową, wydając albumy i występując. W początkowych dniach zespołu A i Frida pełniły rolę chórzystek, aż chłopcy zdali sobie sprawę, że dwie wokalistki wyróżniają się i przyciągają znacznie więcej uwagi niż oni sami. Wówczas postanowili, że A i Frida będą głównymi głosami zespołu. Przed przyjęciem nazwy ABBA, grupa była znana jako Bjorn Benny, a Anni-Frid. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wydali swój debiutancki album zatytułowany Ring Ring. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zespół, który wówczas zaczynał być znany jako ABBA, akronim od pierwszych liter imion członków, wziął udział w renomowanym konkursie Eurovision i zdobył pierwsze miejsce z piosenką Waterloo. To zwycięstwo wypromowało piosenkę na szczyt list przebojów w Wielkiej Brytanii oraz na szóste miejsce w Stanach Zjednoczonych. Zespół zawsze przyciągał uwagę dzięki swoim harmonizacjom, urodzie członków, modowym wyborom, tekstom piosenek i faktowi, że składał się z dwóch par, co potęgowało ich chemię na scenie. Po tym albumie wydali wiele innych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku wydali album Arrival, który odniósł ogromny sukces dzięki utworom takim jak Dancing Queen i I Knowing Mistrzostwom Europy, Knowing You. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przedstawili album z hitami takimi jak Take a Chance on Mistrzostwom Europy i The Name of the Game. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku nadszedł czas na album Voulez-Vous, który odniósł sukces dzięki utworom takim jak Chiquitita i Does Your Mother Know. Wraz z wydaniem albumu Super Trooper pojawiły się hity takie jak Super Trooper i The Winner Takes It All.
Honey, I'm feeling free. Take a chance on me.
Warto zaznaczyć, że to tylko niewielka część ogromnej i wspaniałej dyskografii zespołu, która sprzedała się w prawie pół miliarda egzemplarzy na całym świecie.
Chiquitita, you and I know.
Czy masz również wspomnienia związane z muzyką ABBA? Zostaw komentarz, ponieważ chcielibyśmy je usłyszeć. Pomimo całego tego sukcesu i blasku, życie Agnety nie było pozbawione trudności. Musiała stawić czoła wielu przeszkodom. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku rozstała się z Bjornem po odkryciu jego zdrady z dziennikarką Leną Calersio. On zaprzeczał zdradzie, ale dokładnie sześć miesięcy po sfinalizowaniu rozwodu wszedł w związek z Leną i ostatecznie ją poślubił. A i Bjorn mieli razem dwoje dzieci, Lindę i Petera. Mimo tych okoliczności postanowili kontynuować działalność zespołu, nie pozwalając, aby problemy osobiste zakłóciły pracę grupy, dla dobra ich dzieci i partnerów zawodowych. To właśnie w tym okresie odrodzenia A objęła główny wokal w piosence The Winner Takes It All, napisanej przez Bjorna i Benny'ego. Według samego Bjorna, skomponowanie tej piosenki zajęło mu około godziny, podczas opróżniania butelki whisky. Piosenka ta odnosiła się do ich rozwodu, a a została wybrana do zaśpiewania jej w całości. Wspominała, że było to dla niej bardzo oczyszczające, by wyrazić swoje uczucia poprzez śpiewanie tej piosenki, która stała się wielkim sukcesem dzięki swojej emocjonalnej naturze i odzwierciedleniu tego, co przeżywała w tamtym czasie. W rzeczywistości jest to jedna z ulubionych piosenek Agnety. Niedługo potem Benny i Frida również się rozstali, co mocno wpłynęło na rozpad zespołu. Dodatkowo, osobiste problemy Agnety odegrały znaczącą rolę w zakończeniu działalności grupy, zwłaszcza po tym, jak zdiagnozowano u niej lęk przed lataniem. Ten strach rozwinął się po tym, jak musiała awaryjnie lądować podczas burzy, podróżując prywatnym odrzutowcem z rodziną. Z powodu tego traumatycznego przeżycia a podróżowała wyłącznie lądem, co znacznie utrudniało logistykę zespołu. Kiedy nie wzięła udziału w światowej trasie koncertowej ABBA w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego oraz w europejskiej trasie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, sytuacja osiągnęła punkt kulminacyjny. Ostatni koncert zespołu odbył się jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Po tym burzliwym okresie A miała inne krótkotrwałe związki, ale żaden nie przetrwał długo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku uległa wypadkowi samochodowemu, prowadząc samotnie na wiejskiej drodze. Straciła panowanie nad samochodem i uderzyła w drzewo, doznając poważnych obrażeń, które wymagały kilku dni hospitalizacji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku doszło do kolejnego traumatycznego wydarzenia, gdy niespodziewanie zmarła jej matka. Według Agnety była to najtrudniejsza sytuacja, z jaką kiedykolwiek się spotkała. W wyniku tego wydarzenia rozwinęła ciężką depresję, a dwa lata później, podczas rekonwalescencji, przeżyła kolejną tragedię po śmierci ukochanego ojca, co spowodowało kolejną falę głębokiej depresji. Jakby tego było mało, przez całą swoją karierę z ABBA musiała zmagać się z ciągłym nękaniem przez paparazzi i obsesyjnych fanów. Była często prześladowana i naruszano jej prywatność, co powodowało u niej lęk i stres. W późniejszym wywiadzie opisała te doświadczenia jako niezwykle przytłaczające i powiedziała, że potrzebowała wielu lat, aby się z nich otrząsnąć. Mimo wszystkiego, kontynuowała wydawanie solowych albumów, w tym Wrap Your Arms Around Mistrzostwom Europy, który znalazł się na szczytach list przebojów w kilku krajach europejskich, w tym w Wielkiej Brytanii, i wydał kilka udanych singli. W dwa tysiące czwartym roku powróciła dyskretnie na scenę muzyczną z albumem Zimy Coloring Book, który zawierał covery jej ulubionych piosenek z lat sześćdziesiątych. Album został dobrze przyjęty przez fanów i krytyków. W dwa tysiące trzynastym roku wydała swój najnowszy album, zatytułowany W A Wyprodukowany przez Jorgena Elofssona, który zawierał dziesięć utworów, w tym singiel The One Who Loves You Now, i stał się jej najbardziej udanym albumem w Wielkiej Brytanii do tej pory. Obecnie A prowadzi spokojne życie w Szwecji. To naprawdę niesamowite, jak udało jej się pokonać tyle przeszkód i nadal robić to, co kocha, nawet w ograniczonym zakresie, czyli muzykę. Pomimo swojej rezerwy, A jest nadal kochana i szanowana przez swoich fanów na całym świecie, którzy podziwiają jej wkład w muzykę oraz imponującą karierę jako piosenkarki i autorki tekstów. Posiada niesamowitą siłę.
To była historia Agnethy Fältskog.
Prosimy o subskrypcję naszego kanału i podzielenie się swoimi komentarzami. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
The winner takes it all, the loser standing small. You are the dancing queen, young and sweet, only seventeen.